Dzień dobry, Kaja Lenart. Oglądają Państwo specjalne wydanie programu Telewizji Narew, w którym różne środowiska, zawody i regiony łączą się we wspólnych życzeniach w czasie świąt Bożego Narodzenia. Zapraszamy na spotkanie z księdzem biskupem Januszem Stepnowskim, ordynariuszem diecezji łomżyńskiej, który prowadząc nas w duchowej pielgrzymce do Betlejem, przekaże Państwu bożonarodzeniowe błogosławieństwo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus wszystkim telewidzom Telewizji Narew i w kraju, i za granicą, w diecezji, i poza diecezją. Chciałem Wam wszystkim złożyć szczególne życzenia na to Boże Narodzenie, które już przeżywamy. Niech Pan Bóg Wam wszystkim błogosławi, błogosławi Waszym rodzinom. Te życzenia są nagrane, możemy powiedzieć, w takiej scenerii naturalistycznej, bo z jednej strony choinka, na tej choince są bombki, aniołki, które wykonały kurpianki, ich sprawne ręce, ich fantazja. Z drugiej strony jest szopka, która ukazuje też sens całych tych świąt. Szopka, którą wykonał jeden z naszych księży, który ma taki talent, pracuje za granicą i obdarował mnie tą szopką. Być może w dzisiejszych czasach szopka staje się czymś niewygodnym, ale składając sobie życzenia na te święta, mamy w pamięci, że te święta są związane z narodzeniem Chrystusa, że to wszystko ma sens, bo świętujemy Narodzenie Pańskie, tak jak ukazuje ta szopka tej scenerii, w tym budynku, ale też w tym świerku, który towarzyszy tej scenie. Tą postacią centralną jest Jezus Chrystus, który przychodzi na świat i zmienia bieg całej historii. Zatem, drodzy bracia i siostry, niech ten Chrystus, który narodził się w te Boże Narodzenie, wam wszystkim błogosławi. Niech zmienia na lepsze wasze życie, aby to życie trwało w pokoju, w nadziei i miłości. Szczęść wam Boże wszystkim.
Polityka powinna opierać się na bliskich nam wszystkim wartościach. Życzenia składa posłanka na Sejm R P Alicja Łepkowska-Gołaś oraz Piotr Serdyński, radny Rady Miejskiej Łomży.
Kochani mieszkańcy Łomży i ziemi łomżyńskiej, na zbliżające się święta Bożego Narodzenia życzymy Wam wszystkiego, co najlepsze. Dużo zdrowia, ciepłej rodzinnej atmosfery i takiego dobrego wytchnienia od codziennych obowiązków.
Szanowni Państwo, w tym zbliżającym się dwa tysiące dwudziestym czwartym roku życzymy Wam poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji, spełnienia wszystkich planów, e, i spełnienia wszystkich marzeń. E, oby ten następny rok był dużo lepszy niż poprzedni. E, wszystkiego dobrego, e, od nas.
Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku!
Szczęśliwego nowego roku!
Parlament to zbiorowa reprezentacja narodu. Jest z nami poseł na Sejm R P Jarosław Zieliński.
Wszyscy pragniemy pokoju i spokoju, a harcerze, przekazując w tym roku betlejemskie światełko, przekazują hasło: czyńmy pokój. Chcemy, aby nasze życie było bezpieczne, życzymy sobie zdrowia, dostatku, tego, aby otaczali nas życzliwi ludzie, żeby było dobrze, bezpiecznie i dostatnio w naszych domach i w naszej ojczyźnie. I takie mają być te święta Bożego Narodzenia, tego wszystkim Państwu, tych wszystkich wartości, tego zwłaszcza, czego każdemu z nas w życiu najbardziej brak. Chciałbym Państwu na te święta życzyć, ale także życzę tego, aby można było, abyśmy potrafili docenić to, co mamy, bo to są też wielkie wartości, których czasem nie doceniamy, póki ich nie stracimy. Więc wszelkiego dobra na święta i na cały dalszy czas w wymiarze rodzinnym i publicznym. Mam nadzieję, że pierwsze dni nowego roku przyniosą jednak lepszą sytuację. Musimy o to wszyscy zabiegać i życzę, żeby ten rok, który się zacznie, dwa tysiące dwudziesty czwarty, okazał się jednak rokiem, mimo tych zagrożeń zakrętu dziejowego, rokiem dobrym i szczęśliwym dla Polski. Oby tak się stało.
Mieszkańców województwa pozdrawia również Wojciech Strzałkowski, prezes Podlaskiego Klubu Biznesu oraz konsul honorowy Republiki Chorwacji.
Szanowni Państwo, drodzy widzowie telewizji Narew, ale również wszyscy mieszkańcy województwa podlaskiego i województwa mazowieckiego. Jak Państwo widzicie, za moimi plecami odbywa się spotkanie wigilijne pracowników fabryki sklejek Biaform i ja, korzystając z tego nastroju wigilijnego, świątecznego, chciałbym Państwu złożyć życzenia, najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, takiego świątecznego wytchnienia od codziennych zmartwień i trudów oraz wszystkiego najlepszego w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wesołych świąt!
Ich zadaniem jest praca na rzecz wspólnego dobra. Samorządowe przesłanie świąteczne kieruje do Państwa marszałek województwa podlaskiego Artur Kosicki.
Boże Narodzenie to wyjątkowy czas w roku. Czas radości z przyjścia na świat Jezusa. Czas pełen ciepła, miłości i dzielenia się z naszymi najbliższymi. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu, mieszkańcom województwa podlaskiego, zdrowia, spokoju i wszelkiej pomyślności. Niech te świąteczne dni upłyną w pogodnej atmosferze, a dobry nastrój nie opuszcza Państwa zarówno teraz, jak i przez cały nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Z życzeniami zdrowych i wypełnionych nadzieją świąt Bożego Narodzenia zwraca się do Państwa z domu wszystkich kurpiów Muzeum Skansenu imienia Adama Chętnika w Nowogrodzie wicemarszałek województwa podlaskiego Marek Olbryś.
Z serca kultury kurpiowskiej, ze skansenu w Nowogrodzie, imieniem Adama Chętnika składamy Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
W specjalnym bożonarodzeniowym wydaniu programu Telewizji Narew wyrazy serdeczności do mieszkańców województwa podlaskiego kieruje Piotr Modzelewski, radny Sejmiku Województwa Podlaskiego.
Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia, Nowy Rok to szczególny czas dla nas wszystkich, dla naszych najbliższych, dla wszystkich mieszkańców Łomży i ziemi łomżyńskiej, województwa podlaskiego Chciałbym życzyć spokojnych, radosnych świąt w gronie rodzinnym. Niech dzieci cieszą się z otrzymywanych prezentów od rodziców, od wnuków. Niech dziadkowie cieszą się z obecności właśnie wnucząt. Spędzajmy ten czas w gronie takim, kiedy będziemy mogli ze sobą dyskutować, rozmawiać o sprawach istotnych dla nas wszystkich, ale w atmosferze miłości, radości, przyjaźni. Niech dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będzie dla nas wszystkich tym lepszym, tym rokiem, który pozwoli na realizację wszystkich naszych celów, marzeń, a wiemy wszyscy, że wszystko jest w naszych rękach, więc tylko od nas zależy, jak będziemy realizować swoje plany, nadzieje, marzenia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze dla wszystkich Państwa.
W tym wyjątkowym czasie cudów, refleksji i wzruszeń ciepłe słowa płyną również od Artura Dudy, prezesa zarządu Podlaskiego Funduszu Rozwoju.
Niech Wigilia i święta Bożego Narodzenia będą spokojne i pełne radości. Życzę Państwu, by ten wspaniały czas upłynął w rodzinnej atmosferze i przyniósł wiele ciepła i optymizmu. Życzę także, by marzenia podlaskich przedsiębiorców stały się rzeczywistością i przerosły ich oczekiwania, a nowy rok upłynął pod znakiem udanych inwestycji oraz realizacji działań, które przyczynią się do dynamicznego rozwoju Państwa działalności i całego województwa podlaskiego. Niech zdrowie, szczęście i pomyślność Państwa nie opuszczą. Szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Artur Duda, prezes Podlaskiego Funduszu Rozwoju.
Gościem świątecznego programu jest również Katarzyna Roszkowska, dyrektor Podlaskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
W imieniu własnym i wszystkich pracowników Podlaskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w oczekiwaniu na zbliżające się święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dziękujemy naszym beneficjentom, a także instytucjom współpracującym za zaufanie i współpracę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, życząc jednocześnie sukcesów i wytrwałości w realizacji planów oraz dalszego działania na rzecz rolnictwa. Niech zbliżające się święta Bożego Narodzenia będą niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień, a nadchodzący nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie wypełniony sukcesami w życiu osobistym i zawodowym. Wesołych świąt!
Zapraszamy do Mlekpolu, największej mleczarni w Polsce. Jej przedstawiciele zgodnie ze spółdzielczą tradycją złożą Państwu serdeczne życzenia.
Szanowni Państwo, dostawcy Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol, pracownicy naszych zakładów, drodzy konsumenci. Każde święta Bożego Narodzenia to okres podsumowań. Za nami kolejny rok wspólnej pracy, rozwoju i budowania pozycji spółdzielni w Polsce i za granicą. Z punktu widzenia mleczarstwa był to trudny rok, który wielokrotnie wymagał poświęceń, jednak dzięki ciężkiej pracy, zaangażowaniu i wysiłkowi dostawców i pracowników osiągnęliśmy kolejne sukcesy. Pomimo niedogodności udało się nam kontynuować rozpoczęte inwestycje i podjąć kolejne wyzwania na następujące lata. W minionym roku dołączyła do nas łódzka spółdzielnia mleczarska Jogo z tradycjami i pokaźnym rynkiem zbytu, jakim jest aglomeracja łódzka.
Gorąco wierzymy, że przyszły rok przyniesie dostawcom, pracownikom Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol oraz ich rodzinom wiele pięknych chwil radości i satysfakcji w życiu prywatnym i zawodowym. W imieniu własnym, jak i całej Rady Nadzorczej Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol chciałbym Państwa zapewnić, że dołożymy wszelkich starań, aby w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nasza spółdzielnia wciąż dynamicznie się rozwijała. Nie będzie to jednak możliwe bez Państwa wsparcia, dlatego życzę nam wszystkim, abyśmy naszą codzienność budowali na zgodzie, dialogu i szacunku, które będą podstawą dalszych wspaniałych sukcesów.
Drodzy Państwo, mijający rok był dla Mlekpolu dobry i owocny. Poszerzyliśmy nasz asortyment, a produkty spółdzielni trafiły do konsumentów w ponad stu krajach na całym świecie. Dzięki wysokiej jakości nasze wyroby były też wielokrotnie nagradzane w prestiżowych konkursach i plebiscytach branżowych. Z okazji tegorocznych świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu dużo uśmiechu, radości, spokoju ducha oraz wielu niezapomnianych chwil w gronie rodziny i najbliższych. Aby ten wyjątkowy czas dał nam wszystkim choć odrobinę wytchnienia od codziennych obowiązków, a nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniósł same szczęśliwe dni.
Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol to czternaście nowoczesnych zakładów przetwórczych, które codziennie przerabiają mleko z polskich gospodarstw, dostarczając konsumentom na całym świecie zdrowe i smaczne wyroby mleczarskie. Celem Mlekpolu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będą dalsze inwestycje w obszarze energetyki i ochrony środowiska, ale również automatyzacja i cyfryzacja procesów produkcyjnych, co pozwoli nam elastycznie dostosowywać się do zmian, które będą następowały na rynku. Szanowni Państwo, niech te święta Bożego Narodzenia będą zdrowe, radosne, spędzone w ciepłej, rodzinnej atmosferze. Mając świadomość, że najważniejszy jest nieustanny rozwój, życzę Państwu i sobie, by nadchodzący rok przyniósł wiele inspiracji i sił w realizacji naszych celów.
Podsumowując kolejny rok działalności Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol, pragnę podziękować wszystkim członkom spółdzielni i pracownikom za ich zaangażowanie i trud na rzecz rozwoju Mlekpolu w tym niełatwym pod względem gospodarczym okresie. Wzrost kosztów produkcji i przetwórstwa mleka, spadek siły nabywczej konsumentów to tylko niektóre wyzwania, z jakimi w przeciągu ostatnich miesięcy przyszło nam się zmierzyć. Spółdzielnia zamyka jednak mijający rok z dobrym wynikiem ekonomicznym, co pozwala optymistycznie patrzeć w przyszłość. Ciesząc się z owoców naszej wspólnej pracy, życzę wszystkim rodzinnych, pogodnych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz pomyślnego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bądźmy dla siebie życzliwi i wspierający. Codziennie, nie tylko od święta.
Święta Bożego Narodzenia to czas wyjątkowy. Czas spędzony w gronie najbliższych, czas radości, uśmiechu, ciepła i miłości. Z tej okazji, dziękując za wszystko, co osiągnęliśmy w mijającym roku, pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowia, spokoju, chwili wytchnienia od dnia codziennego, dobra, nadziei, a także hojnego Mikołaja. Niech nadchodzący dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będzie dla wszystkich wyjątkowo pomyślny i pełen sukcesu.
Jesteśmy też na Mazowszu, skąd bożonarodzeniowe życzenia przysyła marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik.
Drodzy Mazowszanie, Z okazji tych pięknych rodzinnych świąt Bożego Narodzenia składam Wam najlepsze życzenia szczęścia, miłości, ciepła rodzinnego, to żebyśmy przy wspólnym stole znowu się razem odnaleźli. No i ponieważ nadchodzi nowy rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty, życzę, żeby on był udany dla nas wszystkich. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
W tym wyjątkowym czasie cudów, refleksji i wzruszeń ciepłe słowa płyną również od Janiny Orzełowskiej z Zarządu Województwa Mazowieckiego.
Święta Bożego Narodzenia to magiczny czas. Czas, kiedy dzielimy się ciepłem, dobrem i miłością. Niech ten biały opłatek, który symbolizuje dzielenie się dobrem, przypomina nam każdego dnia o tym, że są wokół nas ludzie, którym trzeba czasami pomóc. Niech te święta będą takim czasem, który pozwoli na odetchnięcie i odcięcie się od codziennych spraw. Niech te chwile spędzone w, w gronie najbliższym będą radosne, szczęśliwe i ciepłe.
Zapraszamy do łomżyńskiego magistratu, w którym na spotkanie z Państwem czeka prezydent Mariusz Chrzanowski.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę naszym mieszkańcom oraz przybyłym gościom do naszego miasta przede wszystkim, żeby te święta były zdrowe, spędzone w gronie najbliższych nam osób. Niech radość z narodzin Pana Jezusa napełni nas wszystkich miłością, dobrocią dla drugiego człowieka. A nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok niech będzie rokiem, kolejnym rokiem rozwoju naszego miasta, a Państwu niech przyniesie szczęście w życiu osobistym i rodzinnym.
W świątecznym programie jest z nami również doktor inżynier Ireneusz Żuchowski, rektor Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do okresu Świąt Bożego Narodzenia i Sylwestra. Z tej okazji chciałbym w imieniu całej społeczności Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży życzyć Państwu przede wszystkim rodzinnych, pogodnych, zdrowych Świąt Bożego Narodzenia, ale także szampańskiej, udanej zabawy sylwestrowej.
Niech nadchodzący rok będzie dla Państwa pasmem samych sukcesów. Niech uśmiech z Państwa twarzy nie schodzi nigdy. Pamiętajcie, że ważne jest, abyśmy byli nie tylko zadowoleni z sukcesów zawodowych, ale także abyśmy mieli dobre relacje ze swoimi bliskimi, ze swoimi znajomymi. Tego Państwu życzę. Zdrowia, pogody ducha, sukcesów. Pamiętajcie Państwo, że Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych w Łomży jest otwarta na wszystkich. Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych w Łomży życzy wszystkim Państwu, zarówno naszym przyjaciołom, naszym interesariuszom, studentom, pracownikom, współpracownikom, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
To samorządy każdego dnia dbają o potrzeby swoich mieszkańców. Ze świątecznym przesłaniem zwraca się do Państwa burmistrz Kolna Andrzej Duda.
Drodzy mieszkańcy Kolna i ziemi kolneńskiej, szanowni Państwo przed telewizorami, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu wiele radości, spokoju i wzajemnej życzliwości. Niech światło betlejemskiej gwiazdy wniesie do Waszych domów pomyślność, a nowonarodzony Jezus napełni serca nadzieją na lepsze jutro. Niech przy wigilijnym stole nie zabraknie rodzinnego ciepła, zrozumienia i refleksji nad istotą tych wyjątkowych dni. Życzę Państwu, aby dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniósł wiele pozytywnych zmian, obdarzył Państwa zdrowiem i wytrwałością przy realizacji zamierzonych planów.
Dobra praca owocuje szacunkiem i uznaniem. Wysłuchajmy życzeń starosty powiatu kolneńskiego Tadeusza Klamy.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim mieszkańcom powiatu kolneńskiego zdrowych i pogodnych świąt. Niech te najpiękniejsze święta przyniosą Wam spokój i szczęście. W tym czasie szczególnie dzielmy się dobrocią i życzliwością. A w nadchodzącym nowym roku bądźcie pełni sił i wytrwałości w dążeniu do swoich celów i marzeń. Życzę wesołych świąt. Starosta kolneński Tadeusz Klama.
Świąteczne życzenia kieruje do Państwa Józef Bogdan Wiśniewski, wójt gminy Kolno.
Boże Narodzenie to absolutnie szczególny czas i z całego serca życzę nam wszystkim, by w te świąteczne dni radość wypełniała nie tylko nasze domy, ale też serca. Abyśmy otoczeni bliskością rodziny i przyjaciół mogli cieszyć się prawdziwym sensem świąt. W tym wyjątkowym czasie pragnę również podziękować za zaangażowanie, bo to dzięki codziennym wysiłkom, dobrym sercom i wspólnym działaniom nasza społeczność rozwija się, nabiera siły i umacnia tożsamość. Dziękuję za Waszą współpracę i za to, że razem tworzymy gminę, z której możemy być dumni. Jeszcze raz życzę, by każdy dzień świąt był okazją do dzielenia się radością i miłością, do okazywania wzajemnego szacunku i zrozumienia, do życzliwości i wsparcia tych, którzy są w potrzebie oraz do refleksji nad minionym rokiem i snuciem planów na przyszłość. Niech święta Bożego Narodzenia będą radosne, a nadchodzący nowy rok pełen nadziei, spełnienia marzeń i dobrych dni. Życzę wszystkim zdrowia i wszelkiej pomyślności, wesołych świąt i do siego roku.
Bardzo bliskie są nam także ziemie pomiędzy Myszyńcem, Ostrołęką, Nowogrodem i Kolnem, Kurpie. Reprezentantem mieszkańców, którzy pielęgnują lokalne tradycje wraz z echem Puszczy Zielonej, niosą świąteczną, dobrą nowinę, jest Grzegorz Palka, burmistrz Nowogrodu.
Przed nami najpiękniejszy okres roku, czas Bożego Narodzenia, wypełniony tradycją, rodzinnym ciepłem, pięknem kolęd.
Niech zatem te święta będą pełne niezapomnianych chwil, spędzonych bez pośpiechu, trosk czy zmartwień.
Niech będą przeżyte w zdrowiu, spokoju i radości, wśród rodziny i przyjaciół oraz wszystkich bliskich osób.
Życzymy Państwu, aby pokój i radość świąt Bożego Narodzenia przeniosły się na cały nadchodzący nowy rok. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Proszę też przyjąć życzenia od grupy medialnej Narew. Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny, na który czekamy z wytęsknieniem przez cały rok. Czas bliskości, spotkań w rodzinnym gronie, ale także wiary i nadziei oraz dziecięcej radości. Dlatego pragniemy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia.
Niech wigilijny stół będzie symbolem jedności, wzajemnego szacunku i życzliwości, przy którym dla każdego jest miejsce. Niech ten świąteczny wieczór nie tylko zatrze wszelkie podziały, ale także przyniesie zrozumienie wobec drugiego człowieka i wdzięczność z powodu jego obecności. W obliczu tak wielkiego niepokoju na świecie, bliskość tych, których kochamy, ich bezpieczeństwo jest wyjątkowym darem. Życzymy, by te święta przyniosły ze sobą wiele chwil wytchnienia, by napełniły serca spokojem, harmonią i nadzieją na lepsze jutro. Były czasem, w którym marzenia i pragnienia się spełniają. Otuleni wiarą w cuda, które w tym szczególnym czasie mają szansę się zdarzyć, bądźcie Państwo szczęśliwi. Życzymy także, by dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniósł w obfitości wiele pomyślnych zdarzeń. Niech spełnią się Państwa zarówno prywatne, jak i zawodowe cele i postanowienia. Wielu sukcesów i powodów do satysfakcji w nowym roku. Zapraszamy na dalszą część bożonarodzeniowego programu Telewizji Narew.